Całą okolicę przysypała gruba warstwa śniegu. Na dworze było zimno i wietrznie, jednak w domu Granulek panowało przyjemne ciepło. Anka właśnie wyciągała z pieca świeżutką drożdżówkę. Ula czytała książkę, Kanwilek smacznie spał pod stertą koców. Po roku ciężkiej pracy wszyscy mogli w końcu porządnie odpocząć, a przynajmniej tak im się wydawało. Franek miał bowiem inne plany. Dzień doberek! Przywitał się z rozmachem, otwierając drzwi. Wstawajcie, moi drodzy, koniec tego leniuchowania, czas wziąć się do roboty. Jakiej roboty? Spytała Anka. Przecież w zimie nie możemy pracować w polu. Ale możemy już wszystko przygotować na następny sezon, odparł Franek. Trzeba zrobić przegląd sprzętu rolniczego, naprawy, zamówienia nawozów, plan wysiewów i tak dalej.
To wymagałoby wyjścia spod koców,
burknął Kanwilek.
A ja nie zamierzam nigdzie wychodzić, a już na pewno nie na ten mróz. Będę spał do wiosny.
Tak jak niedźwiedzie, susły, jeże i wiele innych zwierząt, zauważyła Ula. Jesienią najadają się do syta, potem znajdują sobie jakąś przytulną norę, zwijają się tam w kłębek i zapadają w długi zimowy sen. Podczas takiego snu temperatura ich ciała spada, a serce bije dużo, dużo wolniej. Ale to bezpieczne? Zaniepokoiła się Anka. Oczywiście, odpowiedziała Ula. Na wiosnę budzą się całe i zdrowe.
Ja właśnie tak zamierzam zrobić,
stwierdził Kanwilek.
Może lepiej weź przykład z innych zwierząt,
zaproponował Franek.
Wiele jest aktywnych przez całą zimę, chociażby wiewiórki. Są bardzo pracowite i mądre.
Dlaczego jedne zwierzęta zasypiają, a inne nie? Dopytywała Anka. Bo zimą o wiele trudniej znaleźć pożywienie, wyjaśniła Ula. Różne gatunki radzą sobie z tym problemem na różne sposoby. Część ptaków odlatuje do cieplejszych krajów, a inne zostają na miejscu, na przykład sikorki.
W takim razie muszą być bardzo głodne,
zmartwiła się Anka.
Może podzielimy się z nimi drożdżówką? Oddam swój kawałek, albo nawet dwa. To zły pomysł,
surowo wtrącił Franek.
Ciasto, chleb, bułki, w ogóle pieczywo bardzo szkodzi ptakom i innym zwierzętom. Nie powinny też jeść resztek z naszego obiadu, przeterminowanych produktów czy gumy do żucia. Mogą się od tego pochorować.
Ptaki najlepiej dokarmiać słonecznikiem, ziarnami zbóż, owocami i nieprażonymi orzechami, dodała Ula. Ważne tylko, żeby robić to regularnie do końca zimy, najlepiej wciąż w tym samym suchym miejscu, w stałych godzinach.
Powinniśmy więc zbudować karmnik.
Kanwilek wychynął spod sterty koców.
Jeszcze przed chwilą mówiłeś, że nie będziesz niczego robił aż do wiosny.
Wytknęła mu Anka.
Ale nie mogę spać spokojnie, kiedy sobie pomyślę, że tam na zewnątrz, w tej zimnicy jest tyle zwierząt, które potrzebują pomocy. Nie jestem aż tak leniwy,
zadeklarował Kanwilek.
Zaraz zabiorę się za projektowanie karmnika.
Moglibyśmy też zbudować domki dla sikorek, wiewiórek, jeży i innych małych zwierząt, które będą szukały schronienia przed mrozem, zaproponowała Ula.
To wspaniały pomysł!
Zgodziła się Anka.
Czyli od początku miałem rację, czas wziąć się do roboty,
podsumował Franek. Kiedy już granulki podjęły jakąś decyzję i były przekonane co do jej słuszności, nic nie mogło ich powstrzymać. Z zapałem zabrały się za budowanie domków i karmników. Wkrótce jeden z nich zamontowały na ganku. Dla innych znalazły miejsce w sadzie oraz na obrzeżach lasu. Każdego dnia, zawsze o tej samej porze, wypełniały karmniki zdrowymi smakołykami. Nie zapomniały o tym nawet w ferworze świątecznych przygotowań. Wręcz przeciwnie. W wigilijną noc granulki zorganizowały ucztę dla wszystkich okolicznych zwierząt, mieszkańców pól oraz lasów. Słonina dla sikorek i innych ptaków, orzechy dla wiewiórek, jabłka dla jeleni, marchewki dla dzików, lizawki z solą dla łosi. Każdy znalazł coś w sam raz dla siebie. Granulki z bezpiecznej odległości obserwowały, jak zwierzęta pałaszują swoje przysmaki. Ten moment był lepszy od przystrajania domu, ubierania choinki, wigilijnej kolacji, a nawet od najdroższych prezentów, bo pomoc innym była bezcenna.
Wesołych świąt, przyjaciele!